Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj oczywiście zapowiedź ósmej kolejki. Wisła Kraków podejmie na własnym stadionie Podbeskidzie. Miejmy nadzieję, że ten mecz będzie zwycięski dla Wisły Kraków, tego sobie wszyscy życzymy. Aczkolwiek no ważne, by do tego meczu podejść naprawdę poważnie, bo nie ukrywajmy, jest to ważny mecz, bo z takimi zespołami Wisła Kraków musi wygrywać, no bo tego po prostu musimy wymagać od naszego zespołu. No i to jest ważne, żeby się jednak w tej Ekstraklasie utrzymać, bo po ostatnim meczu można mieć dużo pozytywnych emocji i takie emocje też mi towarzyszą, ale jednak trzeba zachować pewną taką stabilizację, tak, żeby jednak nie popadać w taki hura optymizm, tylko jednak cały czas, żeby iść za prawem serii, tak, żeby wygrać kolejny mecz i kolejny, kolejny, kolejny i wtedy będziemy mogli to jakoś tak szerzej oceniać. Na razie po ostatnim meczu jesteśmy zadowoleni, ale ważne, by w tych kolejnych również dobrze wyglądać. Ważne, by nie zlekceważyć Podbeskidzia, bo w wielu meczach pokazali jakość, więc może nie była to jakoś wielka jakość, ale jakość na pewno jakością można było to nazwać. Więc może przejdźmy sobie do zespołu Podbeskidzia. Jest to zespół, który w tej chwili zajmuje 14. miejsce w naszej ekstraklasie, mając 5 punktów. No nie jest to jakoś specjalnie dużo, w szczególności, że Wisła Kraków ma 6 punktów, ale ona jeszcze nie rozegrała jednego spotkania z Lechią Gdańsk, które odbędzie się w środę. Także tutaj wiadomo, że ten mecz jest ważny i fajny, dlatego by go wygrać. Ale jak podsumować zespół Podbeskidzia? No nie jest tam jakaś kadra zabójcza, bo tak szczerze, no paru zawodników tak naprawdę kojarzę i jakby znam ich jakość piłkarską. No ale myślę takim piłkarzem, który gdzieś tam powiedzmy się w miarę wyróżnia w tym zespole, to jest Kamil Biliński. No ale tak naprawdę trzeba powiedzieć, że oprócz tego to nie za bardzo jest. Jest też Polaczek, czyli były bramkarz Zagłębia Lubin, no i tak naprawdę nad tym by się ich kadra kończyła. Ale trzeba powiedzieć, że ta kadra też była wcześniej, więc to jest w miarę zgrany zespół i zespół, który no, myślę, że w wielu tych spotkaniach w naszej już ekstraklasie pokazali charakter. I jeżeli ten zespół, oni na pewno będą tutaj jechać na waleczności, jechać na bieganiu i tutaj trzeba naprawdę dobrej gry Wisły Kraków, by ten mecz spokojnie wygrać. Bo jeżeli będzie inaczej, że Wisła jednak będzie gorzej dysponowana, to wtedy w tym meczu może być naprawdę, naprawdę różnie.
Więc tutaj myślę, że to jest pierwsza rzecz, charakter. Charakter tego zespołu, tu trzeba ich, pod tym kątem na pewno trzeba ich docenić i ja ich za to na pewno cenię. Aczkolwiek no zobaczymy, jak to wszystko będzie, bo ich kadra, jak mówię, no nie jest jakaś wystrzałowa, ale jest zgrana. Są to ludzie, którzy są na pewno waleczni, charakterni. Czy są jakieś inne pozytywy? No za bardzo nie. Za bardzo nie, ponieważ jakby to powiedzieć, no ostatnie mecze, widziałem dwa mecze Podbeskidzia, widziałem mecz ostatni z Wartą Poznań. No i tu niby mecz był wyrównany, bo i Podbeskidzie, jak nawet myślę, że można by powiedzieć, że w pewnym momencie Podbeskidzie miało znaczną przewagę, ale nie potrafiło tego wykorzystać, dużo zmarnowanych sytuacji. No i ten mecz przegrali. W ogóle Warta Poznań tak spisywana przeze mnie na spadek. Okazuje się, że oni tutaj się nie poddają i wcale źle nie wyglądają w tych pojedynkach ligowych. No lepiej wygląda na pewno niż Stal czy Podbeskidzie. Właśnie Podbeskidzie. No słuchajcie, Podbeskidzie no, miało parę momentów, bo na początku to Podbeskidzie grało fajnie, no na przykład z tą Cracovią ten mecz zremisowany 2-2, naprawdę dobrze to Podbeskidzie wyglądało. Wydawało mi się, że z tej trójki Beniaminków oni wyglądają najlepiej, ale to się zaczyna zmieniać. No, z Jagiellonią to był zespół strasznie opieszały, strasznie taki wszystko za wolne, wszystko takie mega przewidywalne, bez tej takiej też waleczności. Z Wartą, no taki mecz właśnie na styku. Więc no tutaj moje pytanie, czy ten zespół ma taką jakość, czy oni jadą tylko na tym wybieganiu i charakterze, czy jest w tym jeszcze jakaś jakość piłkarska, bo zawsze te zespoły, które przychodzą do Ekstraklasy, no myślę, że wyjątkiem był taki Raków Częstochowa, ale one często bazują na takiej, no, że one na początku no nie wiadomo co one grają, ale później jak już z upływem czasu, no już inne zespoły już wiedzą co one chcą grać, no i wtedy te zespoły są bardzo łatwe do grania, no bo no nie mają już takiej jakości piłkarskiej, nie mają tych indywidualności, co prowadzi do tego, że po prostu jak już nie ma tego elementu zaskoczenia, no to ten zespół wygląda gorzej. No i chyba tak jest w tym przypadku, aczkolwiek no myślę, że trzeba poczekać na to, jak to Podbeskidzie i myślę, że ten mecz z Wisłą będzie pewnym jakimś odzwierciedleniem właśnie tej sytuacji. Czy Podbeskidzie jest tak słabe piłkarsko, czy właśnie jedzie tylko na tym charakterze, na tym wybieganiu i tak dalej, i tak dalej, czy ma jakieś inne walory. Także tak. Słuchajcie, no myślę, że tyle słowem, tyle jeśli chodzi o Podbeskidzie. No myślę, że na ten moment Tyle. To nie jest to Podbeskidzie, które pamiętamy, kiedy spadało z Ekstraklasy, bo wtedy Podbeskidzie naprawdę grało ciekawą piłkę, taką w miarę ofensywną. Wtedy w ogóle walczyli o pierwszą ósemkę, a spadli ostatecznie z Ekstraklasy. No takie były wtedy czasy, że nie dość, że był ten podział, to jeszcze się te punkty dzieliło, więc to było w ogóle jeszcze mega, mega głupie rozwiązanie, to już była przesada. Z tym podziałem to też tak, umówmy się, nie było to zbyt mądre. No ale takie to były czasy, te czasy się trochę zmieniły, teraz jest tych kolejek mniej, nie ma podziału, no i jest ogólnie chyba trochę lepiej pod tym kątem. Ale dobrze, tyle od Podbeskidziu, także no taka wielka zagadka dla mnie, jeśli chodzi o ten zespół. Też kadra niezbyt jakaś świetna, ale cóż, ale zobaczymy. Ale przejdźmy sobie do Wisły Kraków, bo myślę, że Was i mnie to najbardziej interesuje. No, informacje dobre są takie, że będzie mocniejsza kadra, z tego co wiem, bo tylko dwóch piłkarzy nie będzie mogło zagrać z uwagi na to, że jeszcze ten koronawirus jest, znaczy jest, no, prawdopodobnie są jeszcze zakażeni albo nie są jeszcze gotowi. W każdym razie reszta zawodników będzie do dyspozycji trenera Skowronka. No i zobaczymy, jak tym razem się zaprezentują. Myślę, że mimo wszystko i tak skład wyjdzie w miarę podobny do tego, co widzieliśmy w meczu ze Stalą Mielec. Bo myślę, że też jest taka zasada, że zwycięskich składów się nie zmienia. Jeśli będą zmiany, to na pewno no najwyżej parę. Najwyżej parę, myślę jedna, dwie zmiany, max 3. Bo wydaje mi się, że jak właśnie coś fajnie zadziałało, to myślę, że tym składem personalnym bym zaczął. Jakbym był na miejscu oczywiście Artura Skowronka, ale tu też kwestia dostosowania pewnych rzeczy do taktyki. Słuchajcie, no jakie są moje przewidywania? Myślę, że są pozytywne. Są pozytywne i uważam, że Wisła Kraków ten mecz może wygrać. Oczywiście pod warunkiem, że nie zlekceważy rywala, że zagra przynajmniej dobre spotkanie albo chociaż przyzwoite spotkanie, gdzie będziemy mogli powiedzieć, że to wyglądało nieźle. Ale jak będzie, no to ciężko nam też teraz powiedzieć, no bo to był mecz ze Stalą Mielec. To był mecz, który trochę wywołał w nas taki duży dużą pozytywność tego wszystkiego, to postrzegania przyszłościowego naszej gry, tak? To jak może to jeszcze wyglądać. I faktycznie, gdy wygramy z Podbeskidziem, no to naprawdę ta sytuacja będzie wyglądała fajnie, bo będziemy mieli 9 punktów w 7 rozegranych spotkaniach, także no, będzie to na pewno fajna zdobycz punktowa, a pamiętajmy, że no, później mamy też rywali na rozkładzie, których da się przejść, więc myślę, wydaje, że jak tak pójdzie to prawem serii, no to może się coś fajnego zadziać. Ale jak zobaczymy, jak będzie, no to też ciężko teraz powiedzieć, bo tak naprawdę ta kadra... No, mamy problemy wciąż, tak, kadrowe, bo tych dwóch zawodników to nie za bardzo wiadomo, kto to jest, ale tak obstawiam, że to jest Błaszczykowski, obym się mylił, i Żukow, tak obstawiam. Tak obstawiam, mam nadzieję, że nie mam racji, że to jest ktoś inny, ktoś mniej potrzebny. Mam nadzieję, że na przykład też w meczu zobaczymy Nikolę Kuwelicia, bo to też jest bardzo ważne, bo to jest piłkarz, który bardzo fajnie biega, bo wiecie, Basza jest ok, on się umie ustawić, on jak jest w formie, to naprawdę jest wartościowym piłkarzem dla naszego zespołu, ale jednak mniej pracuje trochę w obronie, tak? Kuwelić jednak dużo biega i fajnie by było, gdyby on też mógł w tym meczu wystąpić nawet z ławki. Dobrze, słuchajcie, moje przewidywanie jest takie, że Wisła Kraków ten mecz wygra 2-0. Liczę na kolejne czyste konto Mateusza Lisa, że defensywa będzie dalej funkcjonowała tak, jak funkcjonowała w meczu z Stalą. No i liczymy, że na pewno będzie to dobra gra. No i cóż, mam nadzieję, że wy też macie takie przeczucie, że ten mecz będzie wygrany. Zapraszam Was oczywiście do dzielenia się ze mną swoimi refleksjami względem tego spotkania. Troszkę ten materiał wyszedł moim zdaniem taki zbyt dużo szczegółów tutaj nie powiedzieliśmy. Mogę jeszcze rzec, że Paweł Gil będzie sędziował to spotkanie, także zobaczymy, czy coś wydrukuje, czy to też nie. Oczywiście <laughs> żartuję. Ale w każdym razie no, miejmy nadzieję, że to będzie to jego dobre sędziowanie, bo fajnie jednak jak ten mecz jest dobrze sędziowany, wtedy jakoś mamy poczucie, że przynajmniej sędzia nas nie skrzywdził, tylko my byliśmy za słabi. Taką mam nadzieję, że jednak sędzia rozegra dobre zawody. I cóż, no myślę, że tym akcentem skończymy. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, by być na <laughs> bieżąco być z filmami. Już mi się język plącze, bo niestety no dużo, dużo ostatnio pracy. Właśnie te materiały też są nagrywane tak trochę w dniu meczu się one pojawiają, co nie jest do końca dobre, bo wolałbym, no ale niestety sytuacja jest na tyle dynamiczna, że wszystko się może tak naprawdę zmieniać i nie chcę tego nagrywać tak, wiecie, tak żeby nagrać, tylko chcę mieć jakieś w miarę potwierdzone informacje. Dobra, jeszcze raz dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia. Piona. <laughs>